Malutki Orlen na Lasowicach już jest otwarty. Jest tylko jeden dosyć taki poważny problem. Jest tylko jeden dosyć poważny problem, ponieważ można tylko wjeżdżać z jednej strony, jadąc od strony Miasteczka Śląskiego drogą wojewódzką 908 do Tarnowskich Gór. Tylko w ten sposób można wjechać na stację benzynową, na małą stację benzynową orlenowską, która została tutaj wybudowana po dłuższej przerwie. Zobaczcie, tutaj jest wjazd, no i nie ma przerywanej linii. Jest podwójna ciągła, także kierowcy, którzy jadą z Tarnowskich Gór w stronę Miasteczka Śląskiego, nie mogą wjechać na nową stację Orlen. Jaki jest tego efekt? No, że prawie tutaj nikt na razie nie przyjeżdża, aczkolwiek też jest dopiero ten Orlen otwarty. Kierowcy zdziwieni, że tak to właśnie tutaj zostało rozwiązane w ten sposób. I tutaj jest wyjazd. Co ciekawe, jest tylko wyjazd w stronę Tarnowskich Gór. Też nie można jechać w stronę Miasteczka Śląskiego. To takie przepisy. Kierowcy są ogólnie zdziwieni z tego względu, że lata temu, jak tutaj funkcjonowała stacja benzynowa, no to tego typu problemu nie było. Można było z dwóch stron wjeżdżać, z tego co ustaliłem. Co jeszcze jest tutaj ciekawego? Tutaj swego czasu można było też podjechać od strony, odtąd, od tej strony tylnej. No, ale to też zostało zlikwidowane. Tu idzie ta droga. No i tak to wygląda. Malutki Orlen na Lasowicach został otwarty. Od kilku dni można tankować, aczkolwiek mało kto korzysta, ponieważ można wjeżdżać tylko z jednej strony.